Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki w wersji dla dojrzałych, związanych z historią filozofii, czy też z filozofią samą.
Dla dorosłych. Innymi słowy, do czego przydają nam się e, dzisiaj filozofowie? Dzisiaj dwóch filozofów, bardzo ważnych, moim zdaniem jednych z najważniejszych, którzy, e, którzy przydają nam się bardzo.
Pierwszy z nich to Heraklit.
Mhm.
Nie wiem, czy bym się z Tobą zgodził, bo w czasie, kiedy żył Heraklit, już wielu jemu, wielu jemu współczesnych uważało, że on się nie przydaje.
Tak.
Uważano, że Heraklit pisze w sposób tak niezrozumiały i tak jak gdyby ukrywa to, co chce powiedzieć, że nazywano go ciemnym.
Mhm, mhm, mhm. Tak, i to jest pierwsza chyba rzecz, którą moglibyśmy powiedzieć, że się nam przydaje do yy, Heraklit, ponieważ może powinniśmy się zastanowić, czy każda wiedza powinna być podawana każdemu. Dzisiaj oczywiście jest to yy, naturalne, że my jesteśmy w stanie, po, powinniśmy podawać każdą wiedzę każdemu. Heraklit już wtedy wiedział, że nie wszystko powinno się mówić każdemu.
Choć wydaje mi się, że gdybyśmy szukali pewnych, pewnych specyficznych informacji dotyczących tego, jak zbudować bombę, czy też próbowali wypożyczyć pewne książki, to nie udałoby nam się.
Mhm.
Czyli coś z ducha Heraklita przetrwało.
Tak, tak. <laughs> Oczywiście, czyli Heraklit, który zwany jest ciemnym, to jest przełom szóstego piątego wieku. Genialna myśl, zrzucająca w ogóle filozofię w zupełnie inny obszar. Obszar już nie zastanawiania się tylko i wyłącznie nad tym, z czego powstał świat i jakie były początki, tylko on widzi więcej. Jest jakby takim wizjonerem, który szuka bytu. Widzi ten byt nawet, można powiedzieć.
Tak, w dodatku Heraklit przydaje nam się dzisiaj do tego, żeby przypomnieć sobie, że w świecie, w tym wszystkim, no nawet we wszechświecie, nie tylko to było pojęcie pojęte jak najbardziej szeroko, panuje pewien porządek, pewna konieczność, logos.
Tak? A, zgadza się, Heraklit był twórcą, można powiedzieć, takiej myśli, że tym wszystkim rządzi jakiś porządek, jakaś myśl.
Dokładnie. Jest to, nie jest to osobowa siła, ale jest to siła, która jest pewnego rodzaju, w pewnym rodzaju uporządk-, w pewnym rodzaju, w pewnym sensie uporządkowana.
Myśl. Hmm?
Jest to pewien wynik konieczności. I to myślę, że to było niezwykle ważne w tamtych czasach, żeby dojść do przekonania, że to wszystko, wszystko, co nas otacza, nie może być dziełem przypadku, że, że w nawet najdrobniejszych wydarzeniach nic nie dzieje się przypadkowo.
Mhm, mhm. To jest Niesamowite. Tak. Mhm. I jeszcze na dodatek.
Wracamy przecież dziś do tego, nie tak dawno wiele, wiele mówiło się o efekcie motyla.
Mhm.
Przecież to jest czysty Heraklit.
Tak, wiemy też doskonale, jak wiele e, w, m, nieprzypadku musi po, e, zadziać się, by powstał węgiel. E, nie może to być, tak, nie może być to taki wyłącznie tylko wyłą- działanie tylko i wyłącznie przypadków.
Chociażby węgiel
W tym wszystkim musi być jakiś logos. Heraklit pokazuje nam to wyraźnie.
lub, lub diament.
Mhm. I dzisiaj współcześnie fizycy, fizycy teor, teorii i fizycy, którzy zajmują się tą, powiedzmy, fizyką i kwantową i fizyką kosmologią, widzą ten logos, dostrzegają go.
Tak.
Oczywiście nie wszyscy, ale większość zaczyna go dostrzegać. Oczywiście Heraklit nam o tym daje jakby początek do tego.
Oczywiście trzeba też powiedzieć, że po Heraklicie niewielu filozofów do pewnego momentu, nawet powiedzmy do, do, do szesnastego wieku, brało pod uwagę, że ślepa siła przyrody nie jest taka ślepa, że jest to ciąg przyczyn i skutków, który jest powszechnie obowiązujący.
Hmm? Hmm. No oczywiście mieliśmy całą drogę, którą po, po części zapoczątkował Heraklit, czyli drogę ideal, idealizmu, e, który jest powiedzmy od Pitagorejczyków, Platona i tak dalej idąc. My o tym będziemy mówić. Dzisiaj wiemy na pewno, że Heraklit przydaje nam się z jednej strony do tego, żeby pamiętać i zastanowić się nad tym, czy dla każdego warto przekazywać wszystkie informacje, czy powinniśmy się zastanowić, czy on udźwignie taki, czy powinien to wiedzieć.
Czy powinien to wiedzieć?
Druga rzecz to na pewno to to, że ten logos wskazał na ten, na ten logos, ale to nie wszystko, co, do czego się przydaje, wręcz odwrotnie.
Nie, nie. Heraklit przydaje nam się jeszcze do tego, żebyśmy mieli świadomość, świadomość tego, że to, co dostępne jest nam zmysłowo, nie ma w gruncie rzeczy dużej wartości.
Mhm. I to jest przełom. To jest przełom. Dzisiaj wiemy o tym, że zmysły nas mamią. Oczywiście wiedzieliśmy już to nieco wcześniej, ale dzisiaj jesteśmy już jakby przekonani. Psychologia wie, jest świadoma tego, że no, raczej na zmysłach nie powinniśmy polegać. Filozofia z pewnością już te, też. A Heraklit powiedział wyraźnie, zmysły to nie ta droga.
I, I teraz o tyle jest to ciekawe, że on właściwie zrobił to w momencie, w którym zmysły były jednym z podstawowych narzędzi obserwacji świata i ze zmysłów właśnie najwięcej tych, tych prawd, spostrzeżeń, prawideł filozoficznych i, i nie tylko, i ogólnie naukowych się wykształcało, no bo to było narzędzie takie no, najbardziej naturalne.
<laughs> Tak, tak. Mhm. Mhm.
Aż tu na samym początku Heraklit mówi, że zmysły nie.
Okay. Szukamy pewnego zamysłu w świecie.
Nie poprzez zmysły, to jest bardzo ładnie brzmi,
Tylko przez pewną konieczność, przez pewną,
porządek, szukamy pewnego porządku.
dzisiaj powiedzielibyśmy, powszechnie obowiązujące prawa fizyki. No Heraklit nie mógł użyć tego słowa, tak?
Mhm.
Więc yy, powiedział, że jest to logos.
Aha, aha. Ale i to nie jest chyba tym naj, najistotniejszym, co, co u Heraklita było, choć to jest bardzo ważne, bo ten ruch, na, o który wskaza, na który wskazuje Heraklit, jest no, istotą jego filozofii. On go zapoczątkował w ogniu, wskazując na to, że jeszcze idąc tą starą drogą pierwszych filozofów, fizyków, że wszystko zaczyna się od ognia. Tyle że tym razem ten ogień jest raczej ruchem.
Tak, on nie był substancją docelową, czy też budulcem, tylko był pewnego rodzaju, był pewnego rodzaju narzędziem, czy też taką widoczną, widocznym przejawem tego, co się dzieje w przyrodzie.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak, był jeszcze wskazówką pewnej zmienności w świecie. Cały czas wszystko jest zmienne, jest ciągle napędzane tym ogniem i Heraklit to pokazuje. Co ciekawe, dzisiaj, gdybyśmy popatrzyli na przykład na fizykę, kosmologię, która bada fizykę wysokich temperatur, gdzie podwyższając temperatury już do gigantycznych stopni, ten świat się nasz rozpada. On już nie działa tak, jak trzeba.
Tak.
Wszystkie prawa przyrody, prawie wszystkie, przestają funkcjonować.
Mhm.
Zatem ten ogień jest motorem całej rzeczywistości, wskazuje Heraklit.
Do, na, na dodatek, czy też na koniec, jeśli chodzi o Heraklita, trzeba byłoby nam powiedzieć, że Heraklit pokazuje nam, że nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki.
Mhm. <laughs> Nie można wejść dwa razy do tej samej wanny, nawet z wodą można byłoby powiedzieć.
Tak jest.
Czyli wszystko jest zmienne.
Tak, Pantarej.
Wszystko jest pantarej, wszystko płynie. Nie powinniśmy przywiązywać się do tego świata, bo on raz poprzez zmysł widzimy, że że on jest w pewien sposób nieprawdziwy, ale najciekawsze jest to, że tam nie ma nic takiego stałego.
Że jest nieprawdziwy.
Nic. Wszystko, jedyne stałe, i tutaj jest paradoks, jedyne stałe jest jego, jedyne stałe tego świata jest to, że jest niestały. Widzicie, że praktycznie chyba nie można tak powiedzieć, bo gdyby, gdy powiemy, że jedyne pewne jest to, że coś jest niepewne, to w zasadzie przed chwil- za chwilę powiemy właśnie, że to, co powiedzieliśmy, jest niepewne.
Tak.
Więc to przestaje istnieć w jakiś sposób. Nie wiem, czy Heraklit był świadomy tego, ale jest to pewien paradoks w, w głębi, ale on pokazuje cały mechanizm funkcjonującego świata.
I znowu kilka wieków przed Chrystusem, a wiemy o tym od Heraklita, że w świecie nic nie spoczywa, nic nie zatrzymuje się. Rzeczy, które wydają nam się
Mhm.
nieruchome jak skały nie są nieruchome.
Tak.
I teraz przed, tak, przed, przed teorią o atomach rewolucyjna myśl.
Znajdźcie w tym świecie coś stałego. Tak, wszystko się zmienia. Nie jesteśmy w stanie wejść dwa razy do tej samej rzeki. Nie jesteśmy w stanie nawet wejść do tej samej rzeki, bo przecież my też się zmieniamy. Jeśli my się zmieniamy, rzeka się zmienia, to co wchodzi w co? To jest niesamowity motor do, do filozofii i, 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 i pewna myśl, która dzisiaj jest bardzo obecna. Ten świat jest niestały, ciągle w ruchu. Kiedy będziemy funkcjonować w takim świecie, jest do, dość trudno, ale daje nam możliwość nieprzyzwyczajania się do tej pewnej stałości, która i tak się w pewnym momencie rozpada.
Dokładnie tak. Kolejnym filozofem, o którym chcielibyśmy powiedzieć jak gdyby równolegle do, do Heraklita, jest Parmenides z Elei.
On, można powiedzieć, prawie żył w tym samym czasie i on robi coś rewolucyjnego, bo mówi wręcz coś odwrotnego. Wszystko stoi w miejscu, nie ma ruchu, nic się nie zmienia. Jak on do tego doszedł?
Parmenides wyszedł z, z kategorii bytu. Stwierdził, że wszystko, co istnieje, jest bytem.
Mhm.
No byt z racji tego, no z samej swojej nazwy, byt istnieje, bytuje, jest.
Rzeczywiście, rzeczywiście, z samej definicji.
Tak. W związku z tym, skoro istnieje tylko byt,
Czekaj, tylko on tego na razie jeszcze nie wiemy, czy tylko tego jeszcze nie wiemy.
na razie do tego nie doszło. Skoro istnieje byt, to zajmuje pewną przestrzeń.
Mhm. I to jest początek.
Tak, byt istnieje. I teraz przeciwieństwem bytu byłby
No, rzeczywiście w naturalny sposób niebyt.
Niebyt. Niebyt, czyli coś, co nie istnieje.
No, naturalnie.
Skoro nie istnieje, nie może zawierać żadnej przestrzeni.
To tak, czyli y, słynne stwierdzenie Par Parmenidesa, byt jest, a nie bytu nie ma, banalne, banalne w samym swoim założeniu yy, i definicji, tak jak powiedziałeś, byt jest, bo z definicji istotą bytu jest to, że jest, a niebyt, istotą jego jest z definicji, go nie ma.
Tak. To, że go nie ma. I nie może go być. I teraz nie może go być w żadnym, w żadnym sensie.
Tak, tyle, musimy go wyrugować.
Tak, bo gdyby zaistniał w jakimkolwiek sensie, to stałby się bytem, nie przestałby być niebytem, a stałby się bytem.
Byłby bytem. Tak, tak. Czyli nic nie możemy powiedzieć o niebycie, wręcz go nie ma.
Tak, gdybyśmy, gdybyśmy mieli być rzetelni, to w ogóle nie moglibyśmy wypowiadać słowa niebyt, ponieważ no, on nie istnieje i nic na jego temat orzec nam nie wolno.
Bo byt jest, a niebytu nie ma. Tak. Mhm. I to jest, można powiedzieć, to banalne stwierdzenie. Byt jest, a niebytu nie ma. Ale jakież rewolucyjne e, wnioski i konsekwencje idące z tym.
Konsekwencja
Jeśli uznacie to, czyli to, że byt jest, a niebytu nie ma, mm, dopiero zaczyna, zaczyna się problemy.
to da, można do tego dojść daleko, bo teraz jeżeli uznamy, że istnieje tylko byt i tylko byt jest prawdziwy, a niebytu nie ma i być nie może, dokładnie, to byt musi sobą zajmować całą dostępną mu przestrzeń.
Musimy. Tak, bo jest niebytem. Tak, bo nie może być przerwy między bytem a, a bytem, bo no powiecie oczywiście, że coś, co nie jest, jest niebytem.
A bytem. Bo co by było w tej przerwie? Musiałby być nie.
A niebytu nie ma, więc nie może, więc jeśli nie ma niebytu, to nie ma też przerwy pomiędzy bytem.
I być, i być nie może. W dodatku, e, no nie może.
Nie ma też początku bytu. Bo teraz gdyby był początek bytu, to on musiałby się zacząć od niebytu.
Musiałby być z czego? Tak, a niebytu być nie może.
A niebytu nie ma, macie sprawę załatwioną, więc nie ma początku tego świata.
W dodatku byt, gdybyśmy się nad tym dłużej zastanawiali, tak jak Parmenides, byt nie może mm, ulegać, podlegać żadnemu ruchowi, ponieważ ośrodek, w którym musiałby się przemieszczać, no musiałby dawać mu pewien...
No co ty? Tak. Przestrzeń ruchu.
Tak, a w czym miałaby być ta przestrzeń?
Rzeczywiście musiałaby być w czymś, co byłoby niebytem.
Albo przynajmniej nie byłoby bytem. A skoro istnieje tylko byt i niebyt, to wszystko, co nie jest bytem, musi być niebytem.
Tak. Czyli chcesz powiedzieć, że e, u Parmenidesa e, nie ma ruchu.
I teraz to jest paradoksalne, bo Parmenides podobnie jak Heraklit pokazuje nam, czy też zauważa, że to, co poznajemy zmysłami, absolutnie nie zgadza się z tym, co możemy poznać rozumem.
Mhm. Mhm. Tak.
Obaj ci
Tyle, że wnioski z tego e, są zgoła odmienne, a czy ja bym się pokusił o stwierdzenie, że dzisiaj obydwa, obydwie koncepcje są aktualne.
zgoła odmienne.
Wróciłbym jeszcze do chwilkę do tego, do tego jednego z bytu, który jest scalony od tego założenia, które, od, od którego wyszliśmy.
Mhm.
Byt jest, a niebytu nie ma. Wiemy już na pewno, że byt nie może mieć początku. Naturalnie. Byt nie może mieć końca. Czyli nie może się skończyć byt.
No, zgadza. No nie może przestać być bytem, bo musiałby zostać niebytem.
Musiałby być niebytem, a niebytu nie ma.
A niebytu nie ma, nie było i być nie może, ponieważ jest niebytem, czyli czymś, co nie istnieje.
Po prostu nie ma. Oczywiście. Ale jakież to, jakież to są genialne wnioski. Nie ma też śmierci. Bo śmierć miałaby być niebytem, a niebytu nie ma. Sprawa jest załatwiona, nie ma też śmierci. Yy, w rozumieniu takiego bytu, który jest tylko coś, co
No tak. Tak, my możemy tylko w ramach tego bytu, który jest, zmienić się, ale w zasadzie ta zmiana też jest niemożliwa, bo musiałaby się odbyć w jakimś ośrodku, tak?
bytować. Mhm. Nie możemy, nie, nie, nie błagam, nie możesz powiedzieć, nie, tak.
To musiałby być ruch, a ruch musiałby zawierać się w czymś, co byłoby, co nie byłoby bytem.
Byt nie może się zmieniać. Na dodatek byt jeszcze musiałby, zmieniając się, zmienić się w coś, co nie byłby, no, nie mógł być bytem, bo nie byłoby zmiany. Więc musiałoby być, no, pewnie nie bytem. A nie bytu nie ma. Sprawa jest załatwiona.
I, i nie może go być.
Tak, bo to o tym mówił cały czas Parmenides. My nie możemy nic mówić o, o, o niebycie.
Tak, on nie może zaistnieć w żadnej postaci.
Mhm.
Zatem, skoro byt wypełnia wszystko, całą wolną przestrzeń, nie może przestać być, nigdy nie przestanie być, nie może mieć początku, nie może mieć końca, wypełnia sobą wszystko, nie może się w zasadzie nawet zmieniać, no to mm, Nie może być ruchu.
Tak. Mhm. Mhm. Zobaczcie, jesteśmy pomiędzy takimi dwoma światami. Jednym, gdzie wszystko jest w ruchu, wszystko się zmienia, nie ma niczego stałego. Z drugiej strony mamy Parmenidesa, który mówi, wszystko stoi w miejscu, nie ma czegoś takiego jak ruch, nie ma początku, nie ma końca, jest tylko i wyłącznie byt. E, Wszystko, co się dzieje w tym świecie, jest pewną iluzją e, i to mm, taką, którą powinniśmy się raczej pozbawić, e, niż, niż ją kultywować. Na...
I tę myśl kontynuował Zenon, który również jak, jak Parmenides, Zenon uczeń Parmenidesa, który również wskazywał na to, że nasze zmysły, to co te dane, które do nas przesyłają, do naszego umysłu, są całkowicie niezgodne z tym, co, co, co czyni, co, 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 czego wy, co jest wytworem naszego umysłu.
A, tu jest... Mhm. Tak. Tak.
I on to pokazał na bardzo prostym przykładzie.
Czekaj, bo Zenon z Elei wymyślił coś bardzo mm, mądrego i sprytnego jednocześnie. Stwierdził, no dobrze, nie będę cały czas tylko i wyłącznie potwierdzał myśli Parmenidesa. Czyli Parmenides ma rację, no bo trzeba znaleźć dowody. Oczywiście ja mówiłem te dowody, mówił Zenon z Elei, ale pewnie znaleźliby się tacy, którzy by to negowali. Ale Zenon wymyślił coś innego, dialektycznego. Wpadł na pomysł, że nie będzie bronił myśli Parmenidesa, będzie raczej obalał myśl przeciwników. Czyli nie będzie bronił stałości i niezmienności, tylko będzie pokazywał absurd ruchu i absurd zmienności.
I zrobił to w taki sposób, który wyraźnie wskazuje na to, że to, co mogę policzyć, jest czymś zupełnie odmiennym niż to, co mogę zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Zenon z, z, wymyślił, stworzył kilka aporii tak zwanych, które w gruncie rzeczy opierają się na podobnej zasadzie. Chyba najbardziej znaną jest aporia łuku, strzały, która zostaje z łuku wystrzelona do celu.
Tak.
No i wszyscy wiemy z naszych obserwacji, które i w, zdaniem Heraklita, i Parmenidesa, i Zenona są błędne z natury, wiemy z obserwacji, że strzała wystrzelona z łuku dociera do celu.
Mhm. Naturalnie, zgodzicie się z tym, to jest oczywiste.
I teraz to widzimy. No ale to obalałoby, czy byłoby w sprzeczności z koncepcją Parmenidesa, która mówi o tym, że ruch nie istnieje, i Zenon bardzo łatwo to pokazał.
Mhm. Mhm. Tak.
Postanowił wyliczyć odległość, którą ma do pokonania strzała.
Mhm.
Więc zgodzimy się wszyscy, że strzała wystrzelona z punktu A, która ma dolecieć do punktu B, w pewnym czasie, nazwijmy to x, pokonuje pewną odległość.
Mhm. Mhm. Tak.
Jakąś tam.
Tak.
Ta odległość, którą strzała pokonuje w czasie x, do punktu, z punktu A do punktu A jeden, bo jeszcze do celu nie dotarła,
A, czyli chcesz powiedzieć, że musi do połowy tego, tej drogi do...
do połowy.
Mhm.
Powiedzmy, że to jest połowa. Połowa odległości, połowa czasu. Odbywa się to w pewnym, zgodzimy się wszyscy, w pewnym czasie i, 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 i pokonuje pewną odległość. Ten odcinek, tak czasu, jak i odległości, możemy podzielić na połowę.
Mhm. Tak.
I to będzie powiedzmy A dwa, X dwa.
Mhm.
I czas, i odległość. Tę jednostkę, czy też tę, tę wartość możemy podzielić znowu na połowę.
Czyli tak, tak, czyli...
I będziemy mieli A trzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Nie znajdziemy żadnej, tak, żadnej jednostki, nawet najmniejszej, i czasu, i, od, i długości, i odległości, której nie dałoby się podzielić na pół.
Mhm. Mhm.
A jak wiemy z matematyki, i na dziesięć, i na sto.
Czyli chcesz powiedzieć, że ja nawet kroku nie mogę zrobić, bo żeby zrobić krok, muszę zrobić połowę tego kroku, a żeby zrobić połowę kroku, muszę zrobić jeszcze połowę połowy tego kroku, a wiadomo, że muszę podzielić jeszcze na połowę, co daje pewną nieskończoność, wręcz nawet cofanie się w tej...
Tak. Dokładnie. To w nieskończoność, czyli jeżeli strzale zostanie milimetr do tarczy, no to ten milimetr możemy podzielić na nieskończoną liczbę odcinków.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Aż dojdziemy do wielu tysięcy zer po przecinku.
To będzie raczej cofaniem się do tyłu niż pójściem do przodu.
I, i teraz Zenon pokazuje wprost, że gdyby przeliczyć odległość strzały od, do celu, czy też czas, jaki ma, w jakim pokonuje odległość od y, cięciwy do celu, to właściwie ona nigdy nie może tam dotrzeć.
Mhm. Na dodatek jeszcze, bo ta aporia ze strzałą, Zenon zwraca uwagę na czas. Kiedy patrzymy na czas, którym leci ta strzała, bez względu na to, jak długo leci, chociaż wiemy o tym, że ona nie może lecieć już, stoi w miejscu, umówmy się, jak my wszyscy tutaj i, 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 i wszystko wokoło, to ona, ten czas dzielimy na poszczególne, powiedzmy, sekundy. I w sekundzie ona stoi. Albo w tym takim najmniejszym fragmencie, w którym ona musi tam stać.
W najmniejszym wyobrażalnym momencie.
Nie może tam lecieć. I suma tych stających strzał nie może dać ruchu przecież. Mówi, mówi w tym momencie Zenon z Elei.
I teraz najdziwniejsze jest to, że kiedy my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że z doświadczenia wręcz wiemy, że strzała wystrzelona z łuku dolatuje do celu.
Mhm. Że Achilles nigdy nie jest w stanie do, dogonić żółwia, jeśli żółw wy, wyjdzie, wy, wyjdzie ze startu chwileczkę wcześniej.
Pił, że tak, choć praktyka mówi co innego. I to jest jeden z najbardziej takich, ja bym powiedział, e, trudnych momentów e, filozofii starożytnej, czy nauki starożytnej, bo nagle doszliśmy do sytuacji, w której e, to, co widzę, stoi w całkowitej sprzeczności do tego, co liczę.
Mhm. Mhm.
I teraz, czy to znaczy, że moje zmysły są całkowicie omylne, ale to w zasadzie wszystkie, bo mogę te doświadczenia wykonywać przeróżnymi zmysłami, doświadczalnie, jak tylko sobie mogę to wyobrazić, czy też może matematyka jest niedoskonała i tutaj tkwi błąd.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
To postawiło filozofów w bardzo, bardzo niezręcznej sytuacji.
Bardzo, no, bardzo długo próbowano rozwiązać dylemat Zenona, a wcześniej Parmenidesa, który wprowadził nas w zasadzie w świat, który jest bez ruchu. Heraklit pokazywał ten ruch, pokazywał tą zmienność, Parmenides pokazał stojący zupełnie świat i bardzo długo trzeba było znaleźć, poszukiwać jakichś argumentów na te perfekcyjnie skonstruowane aporie Zenona.
Więc skoro ruch nie istnieje, czas nie płynie, no to filmu skończyć nie możemy.
Mhm. Mhm. Tak, wszystko stoi w miejscu.
Stoi to wszystko bez ruchu, więc zostawiamy was w tym bezruchu, w tym zawieszeniu pomiędzy tym, co widzę, a tym, co liczę.
Mhm. Tak.
Być może będzie następny odcinek, choć wcale nie jest to pewne.
Nie, nie, to na pewno nie, bo nie wyjdziemy z tego miejsca.
Pomieszczenie.
Bo trzeba byłoby zrobić połowę tego miejsca wyjścia. Oj.
Więc jeżeli nie znajdzie się filozof, który w jakiś sposób pogodzi zmysły z umysłem, no to ten moment, w którym Zenon zaprzecza całej, całemu dorobkowi filozofii już na tym jej pierwszym etapie, mógłby zakończyć naukę w ogóle.
Mhm. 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 <laughs> I tu zatrzymujemy nasz odcinek.
Tak.
<laughs> Pamiętajcie, byt jest, a niebytu nie ma. Jeśli to uznacie, jesteście w kłopocie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Miejmy nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy.